Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Po reprezentacyjnej przerwie wracamy z kibolskimi zapowiedziami kolejki. Nie przedłużając, zaczynamy! W piątek o osiemnastej Puszcza Niepołomice zagra na stadionie Cracovii ze Śląskiem Wrocław. Na szczęście w przypadku rozgrywania przez Puszczę meczu w Krakowie sektor gości jest otwarty, stąd też fani z Wrocławia oficjalnie pojawią się na tym meczu. Jak czytamy na profilu Stowarzyszenia Wielki Śląsk, ruszają zapisy na wyjazdowy mecz Śląska z Puszczą. Spotkanie to zostanie rozegrane na stadionie Cracovii, ponieważ stadion w Niepołomicach nie spełnia warunków licencyjnych Ekstraklasy. Do Krakowa pojedziemy autami, koszt biletu to trzydzieści złotych. Zapisy ruszają od czwartku w sklepie Kibica Twierdza, który mieści się przy ulicy Czystej siedem. Potrwają do najbliższego wtorku włącznie. Niepołomice z Krakowem dzieli odległość niespełna trzydziestu kilometrów. Stąd na profilu Puszcza Fans pojawiła się garść informacji organizacyjnych. Jutro o osiemnastej mecz ze Śląskiem. Dziś w kasie nie tylko bilety, także zapisy na transport. dwadzieścia złotych za osobę, piętnaście ze zniżką od Lena Tour dla członków Puszcza dwadzieścia trzy. Odbiór darmowych szalików dla uprawnionych członków Stowarzyszenia Puszcza dwadzieścia trzy. Odbiór zamówionych zielonych koszulek Puszcza Fans czterdzieści złotych sztuka. Nie mamy nadmiarowych koszulek, tylko osoby z listy. Jesteśmy dla Was od szesnastej do dwudziestej. Transport. Wyjazd spod kas około godziny szesnastej. Zbiórka najlepiej piętnasta czterdzieści pięć. Musimy liczyć się z dużymi korkami jutro w Krakowie. Bądźmy jutro w możliwie dużej ilości mimo kiepskiego terminu meczu. Razem po trzy punkty. Kolejne tego dnia spotkanie to prawdziwy hit. Po wielu latach wracają wielkie derby Śląska na poziomie Ekstraklasy, czyli spotkanie Górnika Zabrze z Ruchem Chorzów. Już na kilka dni przed meczem w sieci mogliśmy zobaczyć wiele kibolskich zapowiedzi z obu stron. Szczególnie przykuwają uwagę te w Rudzie Śląskiej na dzielnicy Nowy Bytom. Najpierw pojawiła się tam torcida z transparentem o treści Nasze miasto, nasze zasady, z tradycyjnymi przedderbowymi przyśpiewkami i pirotechniką. Następnie na dwa dni przed meczem w Ruch Chorzów kilka stówek pojawił się w tym miejscu również z transparentami. Nie pomoże wam pięć ekip i propaganda. W tym mieście rządzi niebiesko-biała banda. Do tego odpalają konkretną ilość pirotechniki.
W naszym mieście to my dyktujemy warunki, więc ustalanie zasad zostawcie nam.
Na kilku innych dzielnicach kibice jednej i drugiej strony również dawali o sobie znać. Na Wielkie Derby Śląska zabrzański klub sprzedał wszystkie wyjściówki. To oznacza, że spotkanie na żywo obejrzy ponad dwadzieścia tysięcy widzów. Niestety z powodu budowy czwartej trybuny Areny Zabrze sektor gości na tym meczu będzie niedostępny. Jednak nie jest to jedyny powód, dla którego kibiców Ruchu zabraknie w Zabrzu. Tutaj warto przytoczyć fragment tekstu ze strony niebiescy kropka p l opisujący relacje Ruchu z Górnikiem. Fani Ruchu stracili z rąk kibiców K S G dwóch swoich kibiców. Wpierw Remika, a następnie Rajmunda. Ten drugi zmarł po użyciu rakietnicy przez Zabrzan. Po tych dwóch incydentach nie dość, że wzajemna nienawiść została wzmożona do niespotykanych dotąd rozmiarów, to doszło też do niespotykanej na wielką skalę decyzji. Otóż niebiescy zdeklarowali się, iż nie będą uczestniczyć jako zorganizowana grupa kibiców w meczach derbowych z udziałem Ruchu i Górnika. Jak na razie słowa danego dotrzymują i pomimo, że w tym roku derby zostały rozegrane po raz pierwszy od pięciu lat, to fani z Chorzowa nie pojawili się na stadionie K S G. Fanatycy Ruchu podkreślają, że w żaden sposób nie chcą mieć jakiejkolwiek styczności z żabolami na pokojowej drodze. Chcą w ten sposób uszanować pamięć po swych zamordowanych kibicach. Kibice Ruchu derby obejrzą na swoim stadionie, gdzie rozstawiono trzy telebimy, a na wydarzenie sprzedano już ponad trzy tysiące wejściówek. W sobotę o piętnastej Pogoń zagra z Koroną Kielce. Koroniarze na ten mecz wybierają się pociągiem, gdzie za bilet zapłacić muszą pięćdziesiąt złotych. O siedemnastej trzydzieści Raków Częstochowa podejmie Łódzki Klub Sportowy. Sektor gości kameralnego obiektu w Częstochowie nie będzie tego dnia pusty. Jak czytamy na profilu L K S Fans, reprezentacja Łodzi musi być w kolejnym mieście. Już w sobotę, szesnastego września, zagramy w Częstochowie z Rakowem. Wyjazd atrakcyjny, a do tego podczas meczów z Rakowem zawsze towarzyszyły nam emocje. Tak musi być też tym razem. Musimy po raz kolejny wesprzeć piłkarzy, by podtrzymali dobrą pasę i zdobyli punkty na terenie mistrza Polski. My, kibice, nie zawiedziemy. Zapisy na ten wyjazd odbędą się dzisiaj, to jest poniedziałek. Co ważne, ilość miejsc jest mocno ograniczona, więc pierwszeństwo będą mieli aktywni wyjazdowicze.
L K S on Tour. W sobotę o dwudziestej do Gliwic na Piasta przyjedzie Legia Warszawa. Tutaj warto przytoczyć post wrzucony na profil Ultrasów Legii Nieznani Sprawcy, którzy w swoim stylu napisali: Drodzy kibice, Gliwice może nie należą do najbardziej atrakcyjnych miejsc w Polsce, bardziej atrakcyjna od Gliwic jest zapewne większość rzeczy od układania puzli po spacer z teściową po centrum handlowym. Ale uwaga, nie jedziemy na wyjazd do Gliwic ze względu na Gliwice, jedziemy tam ze względu na Legię. Ostatni wyjazd ligowy mieliśmy ho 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 temu. Teraz sobie wypoczywacie jak królowie, pijąc żubra na kostkach lodu, gdyż gra kadra Leo Beenhakkera. Nie ma zbyt wiele wymówek do wymyślenia. Jedziemy z tym. Jedziemy do Gliwic reprezentować nasz klub. Jedziemy z uśmiechem na ustach i do Gliwic, i do Wiednia. Jedziemy pociągiem specjalnym. Przejazd plus bilet sto sześćdziesiąt złotych. Zapisy w źródełku wtorek od osiemnastej do dziewiętnastej. Do posta dołączona została grafika z pamiętnym transparentem o treści: choć wolimy macać cyce, to jedziemy na Gliwice. W niedzielę ekstraklasowe zmagania rozpoczną się w Białymstoku o godzinie dwunastej trzydzieści, gdzie Jagiellonia podejmie Radomiaka Radom. Fani z Radomia organizują wyjazd autokarowy. Całkowity koszt to sto sześćdziesiąt złotych, w tym przejazd plus bilet na mecz. Ciekawie będzie w Łodzi, gdzie o godzinie piętnastej Widzew podejmie Cracovię. Na profilu kibiców Cracovii oprawcy możemy przeczytać: Drodzy kibice, jak już wiadomo, w najbliższą niedzielę w bardzo dobrej liczbie zasiądziemy w sektorze gości na stadionie Widzewa. To, że liczbowo będzie wyglądało to dobrze, nie oznacza, że na tym mamy poprzestać. Każdy z uczestników wyjazdu jest odpowiedzialny za godne reprezentowanie Cracovii podczas całego wyjazdu. Pamiętajcie o tym na zbiórce, w pociągu, w czasie przemarszu oraz w momencie trwania całego meczu. W trakcie spotkania uważnie słuchamy poleceń gniazdowych i lecimy z fanatycznym dopingiem przez pełne dziewięćdziesiąt minut. Nasza ostatnia wizyta w Łodzi była pod tym względem średnia, na co pewnie spory wpływ miała szybko stracona bramka. Teraz absolutnie taka sytuacja nie może się powtórzyć. Niezależnie od sytuacji na boisku jedziemy tam nie po to, by ekscytować się zmaganiami boiskowymi i rwać sobie włosy z głów po niewykorzystanych okazjach. Jedziemy kolejny raz zdzierać gardło zapasy i po to, aby pomóc piłkarzom w kolejnym dobrym występie. Zanosi się na to, że sprzyjać będzie również pogoda, więc wszyscy ubieramy pasiaki. Niech ten sektor, idąc ciągle za przykładem Dunajskiej Stredy czy finału Pucharu Polski, będzie w całości biało-czerwony. Szanujemy środek transportu, nie naklejamy wlepek, nie piszemy markerami, jednym słowem zachowujemy pasiastą kulturę. Postscriptum. Stowarzyszenie wywalczyło jeszcze jeden wagon, więc dla spóźnialskich jest już naprawdę ostatnia szansa, żeby dopisać się do listy. Do piętnastej w K jeden. Jazda wami. Kolejny raz piłkarskie derby Poznania, mimo że gospodarzem jest Warta, zostaną rozegrane na stadionie przy Bułgarskiej. Mecz odbędzie się o godzinie siedemnastej trzydzieści. Dzięki temu spotkanie będzie mogło obejrzeć zdecydowanie więcej widzów niż byłoby to na stadionie w Grodzisku Wielkopolskim. W poniedziałek Stal Mielec zagra z Zagłębiem Lubin. Fanatycy Zagłębia udadzą się na wyjazd prywatnymi samochodami, a za bilet zapłacić muszą trzydzieści pięć złotych.
Co ciekawego w pierwszej lidze? W piątek o dwudziestej trzydzieści, czyli dokładnie o tej samej porze, w której rozpoczynają się Wielkie Derby Śląska, na stadionie przy Bukowej odbędzie się mecz nazywany Świętą Wojną. Starcie G K S-u Katowice z Zagłębiem Sosnowiec. W sieci tradycyjnie brak informacji o wyjeździe fanów Zagłębia na mecz do Katowic, ale nie ma przeciwwskazań, by się nie pojawili. Ciekawie zapowiada się też niedzielny wyjazd Motoru Lublin do Tychów, gdzie udadzą się pociągiem specjalnym. Jak czytamy na profilu motor lublin kropka com, dzięki organizacji specjala mamy możliwość wykręcić naprawdę dobrą liczbę. W dalszym ciągu są miejsca. Zapraszamy do sklep kibica motorowcy. Koszt wyjazdu to sto siedemdziesiąt złotych, w tym bilet na mecz. Wyjazd do tych Tychów to świetna okazja złapać bakcyla kibicowskiego i co najważniejsze, damy konkretne wsparcie dla naszej drużyny, która co mecz dostarcza mnóstwo emocji. W niedzielę ty też możesz być dwunastym zawodnikiem. Nie bądź z tych, co nie jadą. Ave Motor. To tyle, jeśli chodzi o kibicowską zapowiedź kolejki. Jeśli pominęliśmy jakiś ciekawy kibicowsko mecz, to napiszcie w komentarzu. Napiszcie też, które spotkanie waszym zdaniem zapowiada się najciekawiej. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.